Dzień dobry widzowie, dzisiaj będziemy grać sobie w Murder Mystery z Mateuszem. Przywitaj się.
Siema.
Dziś czekamy na rundę, jest loading map. O, już nas akurat telepierdnie.
Nice.
Ja jestem innocent, a ty?
Nice.
Jestem innocent, a ty?
Mam siedem procent szans na, murbe, na murdera, więc to jest zero dla mnie procent szans, więc nie mam.
Ja też mam dwie.
Nie mam tyle szans na przeżycie. O, siema. Śmierdzisz.
<laughs>
Powiedziałem, że śmierdzisz. Nie wydawaj takich dźwięków na filmiku.
Tak się zabiłem słodko. Smacznie, to było dla mnie smaczna chwila, wiesz? Była dla mnie smaczna chwila. A nie mogę wejść.
Mówiłeś, że się nie będziesz ze mnie śmiać.
No bo to była smaczna chwila.
Ogólnie też były takie zasady, że nie mieliśmy się zabijać.
Kurde, zabił mnie szeryf! Zabił mnie szeryf!
Masz za swoje, dostałeś w dupsko.
Zabił mnie szeryf. Ja, ja teraz będę smutny do końca życia.
No i ma, karma wraca, świniaku.
Teraz będę smutny do końca życia. I w ogóle widzowie, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał, żeby was nic nie ominęło. Zgadzasz się ze mną? Zgadzasz się ze mną?
Z tobą się za bardzo nie zgadzam, ponieważ y, nie miałeś mnie zniszczyć.
Ale, ale ja chciałem. Ja, ja chciałem. Ja chciałem po prostu. Tak po prostu smacznie chciałem.
No właśnie, następnym razem jak będę szeryfem, to nawet jak nie będziesz impostorem, to cię zastrzelę, wiesz? Poświęcę się, żeby cię zniszczyć.
Będę od ciebie z daleka.
Postaram się ciebie zniszczyć, nawet jak nie jestem.
Nie przemyślałeś tego.
Będzie smaczna chwila.
Ale dla mnie jest smaczne.
Nice. Mam dziewięć procent szans na bycie murderem.
Jestem innocent.
I yeah.
<laughs> Jestem innocent.
Ja jestem innocent.
A na pewno jesteś innocent?
A czy ty na pewno jesteś innocent? A, a, nie, a nie szeryf na przykład?
Tak. Ja się chowam tutaj, ja się boję. Zobaczcie, widzicie widzowie, nie jestem, ja, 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 jestem innocent. Widzicie widzowie, jestem innocent. On mi nie wierzy.
Co to było? Among Us jakiś.
Mózg, to jest mózg, to jest mózg Mateusza.
Co to ma być? Ktoś mnie goni z Among Usem.
Mateusz, to jest, na filmiku zobaczysz, że to jest twój mózg. To jest mózg Mateusza. Twój mózg, to jest... A! Jesteś mordercą!
Odwdzięczyłem się tobie.
Napiszę na czacie.
To jest nieczyste.
Matreusz. Matreusz. Murder. Teraz Matreusz.
To jest bardzo...
To jest murder. Trzeba go, szeryf musi go pokonać. Widzowie, musimy zobaczyć, co robi.
Wiesz, że ja tak nie zrobiłem, bo jesteś nubkiem. Zobaczymy. Czy raczej przegram przez czas, bo czasu jest za mało.
Widzę, widzę, widzicie, widzowie? To jest, to jest, to jest dzień z życia Mateusza, który jest mordercą.
No, jaki oszust.
Ciekawe, czy się uda wygrać.
A to jest takie. No, jakie ławki głupie. Zabity. Jeżeli ja wygram będąc murderem, to zostawcie lajka dla, na ten kanał.
Ale to jest przykre, że, to jest przykre, że tak wszystkich zabijasz. To jest przykre po prostu.
Wtedy ulegnę wam.
Przykre. To jest przykre, że tak wszystkich zabijasz.
Ale mam nadzieję, że nie jest, nie? Szeryf.
To jest przykre, że tak wszystkich zabijasz, wiesz? Przykre.
Ty też zabiłeś mnie. To jest bardzo przykre.
No tak, ale ja, ale ja byłem na odcinku. Ja robiłem, prowadziłem odcinek i żeby dla widzów była fajna zabawa, to musiałem zabić. Ale ty nie możesz.
Showing kill? Nie.
Zadzwonię, zadzwonię po policjantów.
To nieważne, czy jesteś na odcinku.
Zadzwonię po policjantów.
Wow, przez zabicie cię w grze chcesz pokonać mnie poprzez...
No, ale ty mnie, ja, ty mnie zabiłeś. Ty mnie zabiłeś, rozumiesz to? Pójdziesz do, do więzienia, pójdziesz.
Wygrałem!
No nie, właśnie to jest smutne właśnie. To jest smutne właśnie, że wygrałeś.
Nie było szeryfa w ogóle.
To jest właśnie smutne, że wygrałeś, wiesz?
Teraz musicie, możecie, musicie zostawić lajka. Nie proszę was za bardzo o subskrypcję, bo to nie jest... To zależy od was.
No ty, o ty mały. A to widzowie, to zależy od was, bo macie rację. I widzowie, y, na tym smutnym, na tym smutnym momencie kończymy odcinek. Pamiętajcie, że zostawić łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał, a ja się z wami żegnam. Cześć!